Co to mi?
Jaki Tomi?
Nie.
Ale ładnego ma klasę.
No i mamy, kosimy dzisiaj na dwa. Double Action na gąsienicy siedemset siedemdziesiąt. Na siedemset sześćdziesiąt dwie metalteszki po czternastki. Patelka. Beczka, auto. Jeszcze jeździ ich transport jeden. No i mały kubotką. Grzmoci tam jak zły.
Kurde, spójrzcie, co tutaj się dzieje. Nie dość, że już dwa transporty przyjechały, bo mamy tak, jedną patelnię i Radziu, który podlewa patelnię. Oraz, kurde, ciężarówkę, która już właśnie przed chwilą przyjechała. No i Artur, który walczy z tym, z jęczmieniem na środku placu, bo poprzedni transport trochę, trochę tak lekko mówiąc odjebał, że wykiprował po prostu przy, przyczepę tutaj na ten gruz, nie? Tutaj może widzicie, może nie. O, na, na to wykiprował. No i teraz y, przez prawie, kurde, godzinę może, albo może przesadziłem, żeśmy czyścili to cały czas, żeby tutaj nie było razem z, tej, z tym jęczmieniem y, tego y, gruzu. I, I powiem wam, że nieźle jest, nieźle zapierdzie jest. Idziemy do Łachudry tam. Do naszego głównego aktora, który wygląda, jakby był przepracowany, ale nie do końca. Tylko udaje. I to bardzo dobrze. Co ty teraz robisz, chłopak?
Jeździ fendem, ale od Kuboty nie odchodzi, bo klapecki Kuboty. Kurwa jego mać była.
No. To, to się nazywa sercem. Sercem za Kubotą. Ty, a ta podkładka była chyba z drugiej strony.
A ja wiem, gdzie ona była.
No właśnie. Wyjebane. Nie, jak czekaj, jest taki gościu, co mówi tak. Opowiada o rowerze i mówi, ale to nic, czy jakoś tak.
Czekaj, teraz dokręcam.
No. Powiem ci, że
Teraz dokręcę. To co jest kurwa?
jednocześnie dokręcasz <laughs> i odkręcasz. W tym momencie właśnie dokręcasz.
W tym momencie to odkręcam.
No jak w prawo się kręci.
No ale tam nie szło. Tu coś ktoś kurwa musiał zajebać, bo to tak nie było.
No czekaj, patrzysz odjebał. I tak to jest, jak się jeździ. Kurwa, transporter. No, no, myśl, myśl. Teraz <laughs> się odjebał. No, patrzcie, walka z wiatrakami.
<laughs> Ty, no mamy problem, kurwa.
Ja pierdolę, coś ty zrobił, chłopie. <laughs> O, o, o.
Zamknij się.
<laughs> Co to za chłopak jest, to ja nie wiem. W prawo odkręca. Uznajmy, że był tam lewy gwint.
Ty, ale...
Co?
Lustrzane odbicie miałeś.
Ty masz lustrzane odbicie całe życie. To nawet idziesz do tyłu. Dobra. Tutaj. Chłopaku, a zawór?
Wiem, no.
No właśnie, no.
No to byś odkręcił, byś zakręcił.
No właśnie, ja bym zakręcił, a to jest kierowca.
Dobra.
Dobra, idź ty. Kierowco w fendach, w klapkach Kuboty. Tutaj się już miejsce robi. Ciężarówka się przestawiła. No powiem wam tak. Jak na początku było luźno, to teraz jest ostry zapierdol, naprawdę. Trochę się pomieszało, placowy tutaj, yy, jakby to ująć, no nie opanował sytuacji, albo nie, nie, bo zaraz placowy się wkurwi, to już w ogóle będzie przypał. Uznajmy, że wystąpiły komplikacje, problemy techniczne na placu i po prostu chłopaki tutaj trochę nas zasypali, a my żeśmy się nie wyrobili. Dobra, Arturo, myślę, że to już będzie git. O ja pierdolę, co to się wydarzyło? Panowie, tutaj kurwa za dużo tego jest. Arturo, już dość, bo już kolejny transport przyjechał.
Ale oni tu zostają. Już będą spali do, do jutra.
Oni stają?
Także ja sobie mogę spokojnie ładować.
Aha, a bo to jest na sprzedaż od razu?
Tak.
A, no to dobra, to wyjebane w nich. Dobra! Turu! Ej! Czekaj, trzeba zapukać, dawaj. Dobra, patrzcie jak kipruje jeden z najlepszych od końca. Arturo, ale dzisiaj zapierdol.
Tak, tak ma być.
Tak ma być, właśnie. Co to za robota, jak się nudzi? Poszedł do klimatyzacji, a mnie zostawili na tym kurwa gołpale. Wybaczta za moje przekleństwa, ale ogólnie to ja już nie mam siły na kulturę, jeśli chodzi o gospodarstwo i kurde robota jeszcze. Więc powiem wam, nie mam siły już być kulturalny. Dobra, chłopak to będzie cofał. Zobaczcie, jak on to robi. Powiem wam, że trochę tłoczno się tutaj zrobiło. Niebezpiecznie. Ogólnie to chłopak spuścił ten chyba poduszki. Nie no, spuścił, bo nisko jest. Dobra. Jak coś, to będzie na niego. Dobra. Dobra. Spuścił powietrze, no to sypta. Zobaczymy, co to z tego będzie.
Powiedz mu, żeby stał. Turu! Ależ to nasypał. Będzie zboża, będzie zboża. Patrz, to kolejny transport. Co tam, Artur, powiesz ciekawego?
Zapierdol.
No, to ostry.
I tak ma być.
No tak ma być, ale jak nam sypią na gruz, to wiesz, potem będą ci mówić, wybieraj pomiędzy skamyczków, nie?
Tak ma być. Pię tym, pięćsetą, nie? Jest elegancko.
No. Ty, ale patrz jak równo. No może nie...
Bo to radio kipruje, to ja nie mam w ogóle do tego żadnych zastrzeżeń. To radio kipruje i tak ma być.
No, to jest...
Tak mają wszyscy kiprować. Wszyscy.
No. No bo ale wiesz, radził cierpliwość, opanowanie, a nie...
A potem zapierdalać z miotełką. O, jak ładnie, patrz ta. Jak pierdolną.
Akcja porządna.
Four, eight, six, zero.
Halo. No. Dobra. I... A to ty, tylko to jeszcze co?
Podawaj tą kamerę.
Jak się Chinik dowie, że jeździsz po jego łące, to zobacz. Kurwa, mały mi zabrał tego czepka na łeb. O! Wraca ten drugi Lexion, co u nas dzisiaj ciął. Co? No to zabezpieczymy. Dawaj, odczep to kurwa tego. Kurwa, ja to nagrywam jak jakiś kurwa paralityk. Kurwa mać! Kto to tak zwija, to powinien dostać order kurwa Menela jakiegoś. A macie teraz nagrane kurwa z palca, to chuj.
Daj, ja tu ujęcie zrobię.
Masz.